Witajcie, rodacy! Głośniki przeznaczone do muzyki, filmów czy gier to pojęcie więcej niż szerokie. Wysokiej klasy zestawy stereofoniczne często kosztują parę tysięcy. Co zatem z osobami, które nie chcą wydać majątku, a zarazem pragną posłuchać muzyki w nieco lepszej jakości niż te wydobywające się z typowych zestawów komputerowych? Tutaj Mediatek chce się wstrzelić w ten segment ze swoimi głośnikami Audience H Q. Urządzenie dotarło do nas w średniej wielkości pudle, na którym znajdziemy informacje techniczne, no i oczywiście zdjęcie samych głośników. Po otworzeniu w środku znajdziemy zaledwie kabel łączący głośniki, jak i małą kartkę z podstawowymi informacjami. Pierwszy rzut oka na kolumnę z przodu wystarczy, żeby stwierdzić, że głośniki są minimalistyczne i nie wyróżniają się specjalnie designem. Wykonane są za to z drewna, a nie jak większość głośników z płyty M D F o fakturze drewna, za co daje spory plus. Na prawej zasilającej kolumnie znalazły się z boku dodatkowo trzy pokrętła, służące do regulacji głośności oraz natężenia tonów wysokich i niskich. Z tyłu znajdziemy otwór bass reflex o odpowiedniej jak na tą wielkość głośników średnicy oraz podstawowe złącza do podłączenia drugiej kolumny oraz wbudowany na stałe kabel mini jack trzy i pół milimetra, dzięki któremu możemy podpiąć się do dowolnego urządzenia. Miłym również akcentem jest możliwość powieszenia Audience H Q na ścianie. Dodatkowo na spodzie znajdziemy cztery gumowe podstawki, które zapobiegają się ślizganiu głośników. Po oględzinach wizualnych przejdźmy zatem do najważniejszego aspektu, czyli jak grają te głośniki. No, tylko od razu na wstępie muszę jednak zaznaczyć, że żaden ze mnie audiofil i meloman, niemniej jednak starałem się podejść do tematu profesjonalnie, więc całość podzieliłem na trzy segmenty, czyli muzyka, film i gry. Zaczynając od odsłuchu muzyki miałem pewne obawy, czy głośniki mnie nie rozczarują, jako że jest to raczej sprzęt budżetowy kosztujący sto osiemdziesiąt złotych, ale na szczęście nie było najgorzej. Nie uświadczymy tutaj wprawdzie nadzwyczajnie mocnego basu, ale nadal będzie on w wystarczającym stopniu słyszalny, a nieraz zaskoczy przyjemnym, głębokim brzmieniem. Zestaw w swojej charakterystyce jest bardzo neutralny, dzięki czemu nie doświadczymy tutaj przykrego przytłaczania tonów niskich i wysokich. Zdecydowanie bardziej nadaje się do słuchania jazzu, wokalu niż heavy metalu czy trapu, niemniej jednak i tam czasem pokazuje pazur. Natomiast jeżeli chodzi o filmy, to tutaj jest podobna sytuacja jak w muzyce. Wszystkie pasma tonalne stały na równym poziomie, dzięki czemu nie było problemów ani z usłyszeniem kwestii aktorów, ani nawet najcichszym podkładem, jak skrzypienie drzwi. Również pod względem przestrzeni głośniki spisały się prawidłowo. Oczywiście to zależy od wielu czynników w domu, jak i ułożenia głośników, ale w moim dość małym pokoju wypadły zadowalająco.
A jak sprawują się w wirtualnej rozgrywce? Cóż, głośniki nie były zaprojektowane z myślą o graczach, jednak mimo to przy wielu eksplozjach w Crysisie czy też wyścigach w Need for Speedzie dawały radę. Oczywiście w tym wypadku brzmienie było trochę bardziej hmm, stłumione. Nastawione głośniki są chyba na troszkę inne tony. Jednak jeżeli nie jesteście wymagającymi użytkownikami jak ja, no to i na tym polu spełnią wasze oczekiwania. Reasumując, mimo zasadniczo niskiej ceny, głośniki zaskoczyły mnie swoim brzmieniem i czystością dźwięku. Nie jest to może najwyższa półka, jednak nie wszyscy mogą sobie pozwolić na głośniki za pięćset złotych. No i tutaj produkt Mediateku może być ciekawą opcją. Zabrakło mi w zestawie subwoofera, który przydałby się i dopełniał całości, no ale jak to mówią, nie można mieć wszystkiego. Jednak mimo to sądzę, że sto osiemdziesiąt złotych jak na głośniki, które grają po prostu przyzwoicie, warto przemyśleć, czy takiego sprzętu sobie nie sprawić. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!